Mamy tego w chuj, chcesz podbić, to na co czekasz? Pełny magazyn tabletek, świat pełen bólu, deadline. Pełen nienawiści, brak kontroli, nie jestem na sprzedaż. Pełny nienawiści plecak, próbuję wypakować ten zmęczony dzieciak. Nie mogę skupić się w tej chwili. W głowie typ, co mnie okradł, miał na imię Filip. Niby znałem go od malca, niby nie był taki jak inni. Wszystko gówno się obraca, ja już nie wybaczam, skończył się limit. Kolejna suka mówi mi, że jestem zimny. Kolejna suma zarobiona gołej blizny. Znów się zawiodłem, kurwa jestem naiwny.
Nie życzę nikomu źle, lecz nie czeka was happy end.
Robię to jak trzeba, kilka stóp od nieba. Chciałbyś dołączyć, lecz to długa droga, nie chcemy byle peta. U nas codziennie trwa feta, impreza huczna jak w Rio. Tu nie trzymana jest seta, tutaj trzymane jest kilo. Tu nie trzymana jest dieta, u nas się je dosyta. Mój ziomo bandyta, wrzuca kalorie jak biega. U nich w głowie bieda, ty manifestuj dzieciak. Im dałem dużo, nie dam dziś, został po kolegach syf. Życie nie ma litości, nieraz połamali, lecz zrosły się kości, yeah. Tamtych zmartwień już dość, ich all day za gotówką trwa pościg. Ciężko się wybić. Trapowy młyn, mówili chłopaku dorośli, mówili, żebym skończył z tym. Dla tych kurew nie mam miłości. Na tych baletach leje się płyn, ej, ej. Mówię to setny raz, jak was słucham, mam mdłości. Na tych koncertach robimy dym, ej, ej. Chcieliby tu wejść, mają lęk wysokości, ej. Na tych baletach leje się płyn, ej, ej. Mówię to setny raz, jak was słucham, mam mdłości. Na tych koncertach robimy dym, ej, ej. Chcieliby tu wejść, mają lęk wysokości. Robię to jak trzeba, kilka stóp od nieba. Chciałbyś dołączyć, lecz to długa droga, nie chcemy byle peta. U nas codziennie trwa feta, impreza huczna jak w Rio. Tu nie trzymana jest seta, tutaj trzymane jest kilo. Tu nie trzymana jest dieta, u nas się je dosyta. Mój ziomo bandyta, wrzuca kalorie jak biega. U nich w głowie bieda, ty manifestuj dzieciak. Im dałem dużo, nie dam dziś, został po kolegach syf.